Cześć wszystkim, witam Was dzisiaj z gościem specjalnym, czyli z Asią.
Cześć!
<laughs> I słuchajcie, ostatnio z Kasią nagrywałyśmy serię z mierzeniem spodni i sukienek, niska kontra wysoka.
Mhm. Seria jest ta sama, tylko chodzi o inną część ciała. Będziemy mierzyć y, topy i bluzki, ale mamy trochę inne sylwetki, jeżeli chodzi tutaj o górę.
I bluzki, body, takie rzeczy.
Także y, będziemy sprawdzać, jak będą się prezentować te rzeczy na różnych jednak y, biustach.
Tak. Zainspirował nas w sumie do tego Asi TikTok, którego teraz możecie zobaczyć.
Mhm.
Mierzyłyśmy na nim te same topy i była dosyć duża różnica w tym, jak on leżał, e, więc jakby jesteśmy ciekawe, jak to wygląda na różnych topach.
Mhm. Tak.
E, tutaj ja wybrałam kilka jakby takich propozycji, na które przeważnie ja zwracam uwagę. Tutaj mamy to, co Asia przeważnie kupuje, e, i u niej w ogóle jest druga część tego filmu.
Zapraszam. Jeżeli chodzi o naszą różnicę, to tak jak u Kasi i Basi jest prawie dwadzieścia centymetrów chyba wzrostu w różnicy, to Basia nosi miseczkę A, a ja noszę miseczkę J.
Tak.
Także może być trochę tutaj <laughs> różnicy.
Tak, też jest to spora różnica. I od razu mówimy Wam też, że na naszych Instagramach wystartowało rozdanie z kosmetykami i słuchajcie, to rozdanie jest o wartości ponad tysiąca złotych.
Mm. Tak, super opcją jest to, że jest i kolorówka, i pielęgnacja, także macie w ogóle taki praktycznie cały pakiet do makijażu.
Tak, a zasady są bardzo proste i wszystko jest opisane na naszych Instagramach. Linki do rozdania znajdziecie w opisie.
Zapraszamy. No dobra, mierzmy!
No i już, <laughs> ja, ja się już nie mogę doczekać. Dobra, to zaczynamy. Zacznijmy od Zary i w Zarze wybrałam nam takie body białe, trochę takie koszulowe.
Mhm.
Ma ono duże rozcięcie na dekolcie, ja bardzo lubię takie rozcięcia.
Ogólnie dekolt w literę V jest bardzo dobry dla dużych biustów, natomiast, natomiast nie wiem, czy aż tak duży, także zobaczymy.
Dobra, no to się przebieramy. Powiem Ci, że mi się przód podoba. O dziwo czuję się bezpiecznie e, w tym. Jakby mam swobodność ruchu i wiem, że nic mi tutaj nie wypadnie.
Mhm.
E, aczkolwiek plecy są bardzo mocno wycięte, na tyle mocno, że widać biustonosz, więc powinno się nosić to bez biustonosza, a widzę, że jest to prześwitujące.
U mnie bez biustonosza w ogóle nie ma opcji, żebym założyła jakiś top, bo bardzo źle by to wyglądało. Natomiast u mnie za dużo jest tutaj materiału z tyłu i w ogóle zrobiliśmy takie faux pas i się przymierzyłyśmy na odwrót te bluzki i ja mówię do Basi, no w sumie ten rozmiar to jest trochę dla mnie, dla mnie za dużo, a okazało się, że mierzyłam X S-kę.
Zobaczysz na metce, jaki mam rozmiar?
A jaki ja mam rozmiar? Ej, a ja mówię, to jest za duże takie trochę, jak to możliwe, że ten...
I ty masz X S, a ja mam twoją M-kę. No dla mnie to jest za duże.
Także ogólnie taki to jest krój e, dosyć szeroki.
Tak, oversize'owe trochę.
Natomiast bardzo mi się podoba, bo nie jest, nie jest to na tyle duży dekolt, żeby mi tutaj cokolwiek było widać. Także też się bardzo dobrze w niej czuję, natomiast pewnie bym sięgnęła po rozmiar mniejszą.
Rzeczywiście z tyłu jest taki nadmiar materiału.
Średnio to wygląda. Ale ogólnie przód jak najbardziej na plus, bardzo dobrze się w tym czuję. Tutaj jakby będę oceniać może nie styl na przykład rzeczy, które jak mi się podobają, tylko oceniam, jak to leży na mnie. I więc dałabym tej bluzce tak nawet osiem i pół, bo bardzo lubię takie kroje.
Mhm. No ja też właśnie tak myślałam między osiem a dziewięć. Myślę, że dam ósemkę za te plecy jednak, ale bardzo podoba mi się właśnie, jak leży z przodu i to jest takie pozytywne zaskoczenie.
Mhm, to jest mankament.
Dalej mam takie topiki z wycięciem. <laughs> Czekaj, żeby nie pomylić rozmiaru, proszę bardzo, to jest dla ciebie.
Jestem ciekawa tego.
I to jest takie wycięcie jakby na pachę, na biust.
Mhm. Bardzo jestem tego ciekawa, czy tutaj upcham, co potrzeba.
Tak, ja też jestem ciekawa, czy, czy z kolei na mnie nie będzie to spadało. Zobaczymy, jak to będzie leżało, no i co, przebieramy się. <laughs>
<laughs> To nie było najwygodniejsze.
Tutaj tu widać dużą różnicę. Słuchajcie, no mi spada tutaj stąd, cały czas się zsuwa.
Mi również. Musiałabym mieć zdecydowanie mniejszy rozmiar, żeby to ścisnąć wszystko ze sobą, ale o dziwo, bardzo na plus, bo ja bym na niego nie zwróciła uwagi w sklepie. Tutaj jakby wszystko mi się mieści, bo często mam taki problem, że kupuję te topy i one są, wiecie, takie bardzo krótkie, że mi tutaj widać pod spodem stanik, bo ja mam tutaj stanik, ale schowałam ramionczka i powiem wam, że nie wygląda to, to tak, że nie wygląda to tak źle, jak wyobraziłam sobie w głowie, że to będzie wyglądać, także nie wiem, czy bym się na taki zdecydowała, bo jednak tutaj już jest tak mocno podkreślona ta góra, a ja tak nie lubię za bardzo eksponować biustu, natomiast yy, nie jest to jakiś taki tragiczny, wydaje mi się, widok.
Mhm. Mhm. A jeżeli chodzi o mnie, mi się on bardzo podoba, ale spada mi <laughs> właśnie tutaj.
To...
Ja bym musiała mieć trochę większy biust z kolei do niego.
Hmm.
E, albo po prostu jakiś biustonosz bez ramionczek. Może też by mi utrzymał to.
Ale wydaje mi się, że to nie jest kwestia gustu, tylko tutaj jest taka bardzo delikatna gumeczka i ona jakby tak nie do końca trzyma. Tutaj na przykład myślę, że musiałaby być jakaś...
Mhm. O, rzeczywiście, u Ciebie to jest luźne tutaj.
Tak. U mnie to jest kwestia chyba rozmiaru, ale wydaje mi się, że też musiałaby być tutaj jakaś, nie wiem, taka bardziej fiszbina, żeby to tak trzymało perfekcyjnie.
Mhm.
Nie jest to na pewno kolor, którego lubię i dosyć źle się czuję w nim, ale bym dała tej bluzce yy, siódemkę.
Ja też daję siódemeczkę, bo ogólnie mi się bardzo podoba, ale raczej bym go sobie nie zostawiła właśnie przez to, że spada.
Mhm. Ja bym się czuła, yy, że zaraz mi on spadnie gdzieś po drodze.
Mhm.
Cały czas bym zwracała uwagę na miejsce, czy on się trzyma.
Tak, tak. Tak, to by było bardzo niekomfortowe. Dobra, to teraz przejdźmy do H and M-u. <laughs> Czy ty tutaj widzisz, co już...
Tak, miałam tę bluzkę już na sobie, więc wiem, yy, czego mogę się spodziewać.
Tak, to jest topik właśnie z TikToka, który widzieliście na samym początku filmu.
Mhm.
Asia zwróciła ten top, bo nie leżał na niej zbyt dobrze.
No, zobaczycie zresztą.
Mi się podobał, więc jak widzicie, mój już metki nie ma.
Mhm.
On ze mną został, nawet kupiłam sobie jeszcze taki czarny, bo <laughs> tak mi się spodobał.
Widziałam właśnie.
Ale stwierdziłam, że i tak go zamówię, żeby wam pokazać właśnie tą różnicę, bo ten top ma fiszbiny.
Mhm.
I
Ma fiszbiny, natomiast to jest kwestia tego, że są y, takie miseczki y, zrobione już. I na przykład jak ja to zakładam, to ja zdecydowanie mam większą miseczkę, więc zobaczcie, do którego miejsca mi będzie biust tutaj sięgał. Ale takie topy mi się tak bardzo podobają, że liczę, że jednak kiedyś sieciówki wprowadzą e, tutaj z większymi też miseczkami.
to już jakby ma od razu narzucony rozmiar biustu. No dobra, no to się przebieramy.
No dobra, to tak to wygląda na mnie i jak widzicie, u mnie jest problematyczne to, że miseczka kończy się w tym miejscu, a biust kończy się w tym miejscu.
Tak, ja natomiast mam mały biust, więc u mnie jest to w miejscu idealnym i mam wrażenie, że właśnie ten top bardzo ładnie ten biust podtrzymuje i fajne też jest to, że na biuście ma on dodatkowy materiał i nie prześwituje tutaj.
Mhm.
Dla małych biustów polecam. Podoba mi się bardzo.
Tak, super propozycja. Nie, no ogólnie ta bluzka sama w sobie jest przepiękna, natomiast no widzicie, że dosyć niepokojąco wygląda <laughs> tutaj ta, te miejsca, aż wam przybliżę, no niekorzystnie, także no niestety nie jest to dla mnie top odpowiedni.
No i przechodzimy do drugiej propozycji z H and M-u. E, I znów mamy body.
Mhm.
I tutaj znów mamy duży dekolt.
Bardzo ładny też kolor przy okazji.
I to, to chyba naprawdę duży dekolt. Teraz tak patrzę. <laughs> Nie wiedziałam, że aż taki.
No, zobaczymy.
No i co? Przebieramy się.
Dobra. Uważam, że ta propozycja nie jest chyba dobra dla nikogo. Tak patrząc tutaj na nas obie. Dosyć yy, dziwnie.
Ja nie spodziewałam się, że ten dekolt będzie tak głęboki. Czuję się dosyć niekomfortowo, więc pozwólcie, że włosy będę trzymała w ten sposób. I w ogóle zobaczcie, jak mocno ma to odkryte plecy.
Mhm.
Akurat plecy mi się super podobają.
Ja nie patrzyłam, ale no mam stanie i u mnie odpada jakby ściągnięcie go, więc nigdy nie wybieram tego typu bluzek właśnie, które gdzieś tam odkrywają stanik z tyłu, ale ogólnie no i tak tutaj musiałam podciągnąć, bo ten dekolt u mnie był jeszcze większy.
A, no tak. <laughs> Ale zobacz, w ogóle on jest u ciebie na biuście, a u mnie, u mnie jest tak nisko.
Tak. No niby jedna bluzka w ogóle inaczej się ułożyła tutaj.
Tak, totalnie. Ja mam naprawdę taki hardkorowy ten dekolt, <laughs> hardkorowe wycięcie.
No, to prawda.
A i tak jeszcze Asia mi podciągała ramionczka, bo on był jeszcze niżej.
Tak, bo było jeszcze.
Jak ja się przebierałam, to miałam go praktycznie przy pępku i ja mówię, kurde, Asia, co jest?
No, więc to w sensie niby tutaj ładnie to tak wygląda, ale jakoś czuję się okropnie w tym.
<laughs> Co to za dekolt? Mhm, ja też nie wiem, czy to kolor, czy o co chodzi, bo e, przeważnie mi się też podobają duże wycięcia i to takie hardkorowo duże wycięcia też są ok, pod warunkiem, że wszystko jest dobrze trzymane.
Mhm.
Tutaj mam wrażenie, że to nie trzyma dobrze i jak się jakoś pochylę czy coś, to to będzie odstawało.
Tak, jakoś. Tak, może to o to chodzi po prostu.
I też kolor, myślę, że w czerni byłoby dużo ładniejsze.
No możliwe, że tak. Także ja bym jej dała, nie wiem, no trójkę maksymalnie, bo jakoś w ogóle, w ogóle nie.
Ja bym dała piątkę, bo mi się podobają plecy, a przód byłby fajny, ale w innym kolorze po prostu i jakby tutaj lepiej trzymał.
Mhm. Tak.
No dobrze, i możemy przejść do ostatniej sieciówki, jaką jest Bershka. E, w Bershce mam... <laughs> Już widzę twoją minę. Mam dwie ciekawe propozycje. E, tą najciekawszą myślę, że zostawimy na sam koniec, taki smaczek.
Mhm.
E, a teraz przejdziemy do takich topów, które są wycięte na brzuchu, pod biustem.
Ale tutaj też jest kolor taki dosyć, Barbie nawet bym nazwała, nie wiem, czy to widać w kamerze, ale jest taki konkret.
One teraz wyglądają na bardzo długie, o dziwo, ale jak je zamawiałam, to na stronie to rozcięcie wyglądało tak, jakby miało być idealnie pod biustem.
Mhm. Gdzieś tutaj. Mhm. Może to tak się ułoży.
Tak, więc, więc jestem ciekawa. No dobra, to co? Przybieramy się.
U mnie jest taka z tą bluzką e, opcja, że ona chyba jest tutaj za luźna, bo to, to tak mi tutaj wisi.
Ale ja też mam takie wrażenie, tak...
Powinno być to obcisłe raczej, żeby był efekt y, jakiś tam ciekawy.
Mhm.
I u mnie, no jak widzicie, tutaj niestety nie zmieścił mi się stanik i wystaje pod spodem.
Ale ja też mam coś takiego, że o, widzicie?
Aha.
Podniosę rękę i stanik mi od razu wyskakuje, więc też jest takie...
No.
Myślę, że bez stanika trzeba by było to zakładać, ale z drugiej strony, oj, z drugiej strony, jak tobie wyskakuje tutaj też fiszbin mocno, to pytanie, czy jakbyś nie miała stanika i podniosła rękę, to czy by biust <laughs> ci nie wyskoczył?
Mhm. Tak, to już. Tam tutaj dziurką.
Ja bym dała temu siódemeczkę. Mi się całkiem podoba.
Ja y, myślałam pomiędzy sześć a siedem, no dam szóstkę, bo mi to wystaje, więc bym jej nie założyła, ale podoba mi się kolor i krój dosyć też.
No i czas na ostatnią propozycję, której jestem najbardziej ciekawa.
Ja też. Bo jest bardzo krótka z tego, co widać.
I jest to taki topik.
Czy mamy dobrze rozmiary? Tak.
E, tak.
Zobaczcie, no taki króciutki.
Bardzo krótki. <laughs>
No jestem ciekawa, bo niby to jest taka, wiecie, taka polówka, trochę męska, ale jednak może po prostu przymierzmy i zobaczmy, jak to wygląda.
Tak, no to co? Przebieramy się.
Słuchajcie, no, tu mi bardzo dużo ta propozycja zakrywa, jak widać, także super, super, taka...
Ale to jest...
A Basia mówi, no tutaj może być ciekawie, jak podniesiemy ręce. No słuchajcie, nawet nie chcę ich podnosić, bo to naprawdę może być faktycznie ciekawe.
To już jest ciekawe! To już bez podnoszenia. Ale nawet ja nie będę podnosić rąk, bo i mi widać jakby spód biustonosza, więc...
Bardzo fajna propozycja, przewiewna.
Nie wiem, co mam powiedzieć aż.
Ja też, no nie wiem, w sensie jest bardzo miła w dotyku. Tyle mogę powiedzieć. Oceniam na dziesięć. Na lato idealna.
<laughs> jedenaście.
Aż cały czas się patrzę w lustro, bo się nie mogę napatrzeć na siebie.
Ogólnie to mi się to podoba.
Nie no, ogólnie ciekawe, ale...
E, nałożyłabym pod to czarny topik i byłoby całkiem spoko.
Tak, bo same to zdecydowanie, no... Ja bym chodziła tak tylko. Bez podnoszenia rąk zdecydowanie.
Ej, dobra, podnieśmy ręce, ja zrobię nam cenzurę.
Dobra, trzy, cztery.
Ekstra, polecam! No właśnie ciężko ocenić. Tutaj czekam na wasze, wasze komentarze akurat, bo ja bym dała dziesięć. Nie skomentujemy może.
Nie, dobra, może...
Może, może zosta- zostawimy wam tutaj takie.
O! Tak, my tych topów nie będziemy oceniać, wy oceniajcie w komentarzach. <laughs> Dajcie znać, jak leżą. Dobrze, tak więc tym śmiesznym akcentem będziemy się z wami żegnać. Odsyłam was na kanał Asi, gdzie jest druga część tego filmu.
I nie zapomnijcie o konkursie na naszych Instagramach, bo naprawdę warto. Dla mnie to była super e, tutaj opcja nagrania tego, bo się dużo rzeczy dowiedziałam i zobaczyłam.
<laughs> Ja też dużo rzeczy zobaczyłam.
To może dajcie znać, czy chcecie w ogóle kolejną część, żebyśmy mierzyły na przykład sukienki albo jakieś okrycia wierzchnie.
Tak, bo to też różnie może wyglądać na naszych sylwetkach.
Mhm.
No, więc dawajcie znać, my chętnie nagramy kolejną część. No i żegnamy się już z wami. Do zobaczenia w następnym filmie.
Pa, pa!
Pa!
Cupcio, wyszło fajnie.
Pięknie! O, hit. Hit.